Dzień dobry, cześć, hej. Moi drodzy, kolejna prezentacja samochodu, mianowicie Renault. Jest to Twingo, rok produkcji dwa tysiące czternasty, silnik jeden dwa, benzyna o mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Samochód może nie jest demonem prędkości, ale na pewno jest demonem oszczędności. Spalanie tego samochodu mieści się do pięciu litrów w mieście. Nie chcę już wspominać, jak oszczędny jest na trasie. Skrzynia biegów manualna, pięć biegów. Ta prezentacja nie będzie długa. Samochód w stu procentach bezwypadkowy. Przebieg to jest jedyne sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów, oczywiście oryginalny, potwierdzony oryginalną książką serwisową oraz innymi fakturami. Samochód jeszcze z ważnym badaniem T I V, czyli niemiecki przegląd, jest do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Samochód, tak jak widzicie, opłacony po wszelkich opłatach, czyli tłumaczenie, przegląd i tak dalej. Koszt rejestracji wynosi Was dwieście pięćdziesiąt sześć złotych. Od razu dodaję transport na terenie całej Polski w cenie samochodu, jest on gratis. Zobaczcie sobie, jak ten samochód wygląda. Lakier kompletnie nienaruszony, żadnych rys, przetarć. Naprawdę nie mamy się tutaj do czego doczepić. Opony jeszcze zimowe, oczywiście kołpak tutaj mamy. Opony sto siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć, czternaście. Są to opony, opony zimowe o jeszcze bardzo zdrowym zbieżniku. Do samochodu oczywiście klient dostaje komplet opon zimowych. Przepraszam, letnich. Auto jest na zimowych. Klient dostaje komplet kół letnich gratis oczywiście też. Auto prezentuje się znakomicie. Tak jak mówiłem, żadnych rys, żadnych przetarć. Nie boję się tego użyć słowa, go użyję. Auto w stanie perfekcyjnym. Inaczej określić tego samochodu nie mogę. Zwraca na siebie ogromną uwagę. Wyróżnia się z tłumu. Naprawdę super samochód. Auto równe, proste, oryginalny lakier, bezwypadkowe. Na samym końcu tego filmu zobaczcie sobie też całe wideo z wideo lub zdjęcia, jak, na, jak mierzyłem ten samochód czujnikiem lakieru. I moje słowa się potwierdzą. Z przodu bardzo fajne czarne dokładki, na przykład tutaj grill. Tutaj mamy postojówki, halogen, światła, kierunek. Przejdziemy sobie teraz do wnętrza. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Prezentację wnętrza standardowo zaczynamy od bagażnika. Bagażnik jak na, na rozmiar samochodu naprawdę przestronny. Pod pokładem mamy tutaj zestaw naprawczy oryginalny, pompka, wiadomo, płyn, yy, klucz do kół, klucz holowniczy, oczywiście apteczka, trójkąt, gaśnicę dostaje klient przy odbiorze samochodu, więc wszystko jest na swoim miejscu tak, jak powinno być. Oczywiście tutaj mamy półeczkę, można ją również sobie schować, wyciągnąć. Auto czteroosobowe.
Otwieramy. Zobaczcie, jak wygląda w środku. Żaden plastik nie jest porysowany. Bardzo fajne przeszycia tutaj, kolorowe. Tapicerka kompletnie nowa. Jak najbardziej mogę to powiedzieć. Zobaczcie sobie boczek drzwi. Tak o, szyby niestety mamy manualne, ale oczywiście myślę, że to w ogóle nie jest minus. Lusterka też manualne. Co fajne, mamy tutaj klakson, działa wszystko. Światełka, halogeny, światła przeciwmgielne tylne. Sterowanie oświetleniem, sterowanie światłami. Zobaczcie, jak ten fotel wygląda. Naprawdę idealny stan. Przejdziemy sobie teraz tutaj na konsolę. Komputer pokładowy mamy tutaj, proszę zobaczyć, pięć litrów na sto kilometrów. Oczywiście klimatyzacja sprawna, nabita, odgrzybiona. Radio, wejście U S B, wejście A U X. Yy, również ma Bluetooth, można z telefonu puszczać sobie muzykę, yy, jak i również jest tutaj zestaw, zestaw głośno mówiący. Tutaj mamy wielofunkcje do radia, sterowanie wszystko z kierownicy. Kierownica kompletnie niewytarta. Naprawdę super stan, jak i całego samochodu. Ładne zegary, tutaj nam się świecą kontrolki, bo auto jest na zapłonie, zapalimy. I tutaj wszystko znika, nic się nie świeci, auto jak najbardziej sprawne. Oczywiście mówię, nawiewy, wszystko, wszystko jest naprawdę sprawne w tym samochodzie. Gałka też niewytarta, dwa razy cup holder. Tutaj mamy dosyć duże wnęki, spokojnie picie litrowe, jak i półlitrowe się tu mieści. Hamulec ręczny. Co warto jeszcze dodać, z tyłu mamy izofiksy, na przednim fotelu również izofiksy. Przejdziemy sobie na drugą stronę. Tapicerka w ogóle nie zużyta. Ten fotel również w stanie perfekcyjnym. Z tyłu tak samo, nawet nie muszę wam tego pokazać, naprawdę auto jest jak nowe w środku, jak i z zewnątrz. Tu możemy sobie wyłączyć poduszki powietrzne. Wiadomo, jeżeli tu mamy fotelik, jest dziecko, warto sobie to wyłączyć. Schowek. Oczywiście książka serwisowa też, zobaczcie jej zdjęcie na końcu. Schowek również duży. Tutaj mamy dwa komplety kluczyków. Jeden oczywiście z immobilizerem, centralny zamek jest, drugi, dwa komplety kluczyków. Książka serwisowa wędruje z powrotem do schowka. Jeden kluczyk tak samo. Tutaj zobaczcie, żaden jakiś tam element nie jest naruszony. Naprawdę super stan samochodu. Przejdziemy sobie jeszcze pod maskę. Maskę mamy otwartą, przypomnę, jeden dwa benzyna, siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Silnik pracuje równo, cicho, bez żadnych zgrzytów, nieprzyjemnych jakichś dźwięków.
Żadna śrubka nie była tu odkręcana, nie było takiej potrzeby. Wszystko w oryginale. Naprawdę super stan samochodu. Moi drodzy, wiecie o tym samochodzie już bardzo dużo, jak nie wszystko. Auto bezwypadkowe, oryginalny lakier, potwierdzony przebieg książką serwisową oraz innymi fakturami, również yy, przeglądem w Niemczech, w Polsce. Wszystko na gotowo zrobione pod klienta. Transport, tak jak mówiłem, na terenie całej Polski gratis. Zapraszam do kontaktu wszystkich zainteresowanych. Jeżeli macie jakieś pytania, jestem pod telefonem. Jeżeli coś Wam się podoba w tym filmiku, coś mogę robić lepiej, chcecie mi coś doradzić, proszę to zaznaczyć w komentarzu, na pewno to wezmę do siebie. Będziemy kończyć. Zapraszam do kontaktu, trzymajcie się, hej!